Okej, patrzcie, jak kurde. Poszedł tutaj. Ale nie ogarnia totalnie. Witam, witam, z tej strony AutomattPL, a przed wami kolejny odcinek z The Wallsów na moim kanale. Jestem oczywiście AutomattPL, zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. Słuchajcie, znowu jeden dziewięć, jak widzicie, jednak mam shadery, jednak mam Optifine, ponieważ już wyszedł, już w końcu możemy się cieszyć tymi ładnymi shaderami, ładnymi widokami, przynajmniej do deathmatchu, znaczy do opadnięcia ścian, ponieważ po opadnięciu ścian jednak będę chciał zagrać sobie bez shaderów, ponieważ wtedy jest oczywiście lepsza gra. Słuchajcie, jest parę informacji. Przede wszystkim nagrywam ten odcinek tuż po moim live streamie tak naprawdę, który prowadziłem na moim Twitchu, Twitch T V slash automat kropka p l oczywiście. I dlatego jest po prostu tyle osób teraz, dlatego teraz tyle osób gra i, i po prostu tyle osób jest jako przeciwników, więc robię dzisiaj znowu challenge dziesięć killi. Zobaczymy, czy się uda. Może się uda, mam nadzieję, że się uda. Jeżeli się uda, to oczywiście wiecie, wasze zadanie to strzelić łapkę w górę pod tym filmem, a je, i oczywiście skomentować jakoś miło film, a jak się nie uda, to, to już jest wasz wybór, tak naprawdę. E, druga sprawa, bardzo ważna, ponieważ e, słuchajcie, ten serwer ogólnie nie ma czegoś takiego jak plugin do logowania, w sensie po prostu wbijacie i nie musicie się logować, jak macie non-premium, prawda? E, I jest to problem, ponieważ po prostu jeżeli ktoś sobie wbije na moim niku, to może normalnie na moim niku grać. I przez to są po prostu jakieś podszywki. No i ludzie po prostu myślą, że to czasem ja gram. Więc jeżeli wbijecie akurat na ten serwer, bo mówię tylko odnośnie tego oczywiście serwera, którego I P macie w opisie, tylko ten serwer Craft Gamesów, tylko ten serwer jeden dziewięć aktualnie. Jeżeli wbijecie na ten serwer i zobaczycie, że gra tam automat kropka p l, to wiedzcie, że to niekoniecznie muszę być po prostu ja, więc miejcie to na uwadze. No i mam nadzieję, że po prostu to zapamiętacie. Tymczasem słuchajcie, jest jeszcze jedna sprawa, ponieważ byłby bardzo fajny odcinek, byłby tak epicki odcinek, ponieważ miałem jedenaście killi, miałem taką akcję jeden versus sześć po prostu w jaskini, gdzie nie mogłem uciekać i wygrałem to. Ale co się stało? Nie włączyłem mikrofonu. Po prostu gadałem, emo-, po prostu byłem tak podniecony jak małpka dynamitem i, i co, nie włączyłem mikrofonu. No po prostu brawo, automat. Tak więc teraz już tego błędu nie popełniam i mam nadzieję, że po prostu <laughs> wszystko już pójdzie dobrze. Nie wyciszam nikt, nie, bo miałem po prostu wyciszony mikrofon, miałem kliknięty ten przycisk wyciszenia na moim Blue Yeti. No i to mnie zgubiło, no ale przynajmniej będę pamiętał na raz następny, żeby ten telefon, telefon, kurde, mikrofonu właśnie nie wyciszać. No i mam nadzieję, że po prostu będę przez to pamiętał i będę miał nauczkę. Dobra, tymczasem słuchajcie, no. Jakby na to nie patrzeć, my już jesteśmy gotowi. Wystarczy, że sobie skraftuję tylko spodnie i, i miecz diaksowy i tak naprawdę jestem już ready for Freddy. I nie muszę tutaj już nic więcej robić. To więc po prostu powiedziałem wam, co chciałem, przekazałem to, co chciałem przekazać. No i mam nadzieję, że się challenge uda, że e, po prostu do, do zwycięstwa się tutaj e, jakoś doczołgam, że tak powiem, więc słuchajcie, zenchantujemy sobie miecz tylko na Sharpnessa. Jak widzicie, tutaj Sharpness piękny wypadł. No i widzimy się po prostu tuż przed opadnięciem ścian. A więc słuchajcie, jesteśmy tuż przed opadnięciem ścian. Ta skrzynka mnie najbardziej teraz interesuje. Co w niej będzie? Co w niej znajdziemy? To jest teraz dla mnie bardzo ważne. I jesteśmy tutaj. I mamy, wow, ile mamy itemów w ogóle. Patrz, jakiś fire aspect, co tam jest w ogóle? Nice! Kurde, jakiś ziomek tutaj przyszedł, ale szczęście udało mi się go szybko tutaj. Fire aspect dwa, pięknie. Pięknie, mam jakieś poisonka, też go biorę. Jakiegoś koksa, dobra, szybko, szybko. Siema, siema. Dobra, my jesteśmy team drugi, więc atakujemy team pierwszy. To mam nadzieję, że uda mi się zapamiętać. Dobra. Gdzie są pierwsze przeciwniki? Gdzie są pierwsze przeciwniki? Tutaj są. Siema, siema, ziomek. Ty już, słuchaj, tutaj w tej chwili nie żyjesz. Cokolwiek byś nie zrobił, już tutaj nie żyjesz. Wprawdzie mi zabrali fraga, ale to tam szczegół. Mój frag. Dziękuję. <laughs> Na szczęście tego fraga mi już nie zabrali. Gdzieś tu był ziomek, chyba mi się tak wydaje, ale nie jestem pewien. O, tutaj biją, tutaj biją. Trzeba go tutaj sklepać. O! Ziomek! Ale tam się wytepał, patrzcie, jaki spryciarz. Dobra, trzeba go tutaj jakoś złapać. Od drugiej strony w tej chwili. Nie wiem, czy on będzie planował uciekać. Będzie planował uciekać, patrzcie. Okej, patrzcie, jak kurde. Poszedł tutaj. Ale nie ogarnia totalnie. I tak naprawdę jest mój. Jest, pięknie, zabity tutaj. Tylko kurde, czemu mi ksujecie, ludzie? Come on! Za bardzo mi tutaj ksujecie, muszę od was uciec niestety, bo mi za bardzo ksujecie. Ja to mam dziesięć zabójstw mieć, a wy mi ksujecie, no. I już nie mam szans chyba. Musiałbym... Nie, no nie mam szans niestety na ten challenge, ale zabiję jak najwięcej, jak się uda. Nie będę tutaj nigdzie uciekał od nikogo. Będę po prostu koksił najbardziej jak potrafię. Okej, i pyk, dobra. Ziomek łatwo zabity. Pytanie, czy mogę sobie połączyć te dwa moje miecze. To jest koszt całkiem spory niestety, nie stać mnie go na tej, nie stać mnie niestety na tą chwilę na taki koszt. No ale cóż, trudno. Dobra, wezmę sobie może, założę to i sobie skraftowałbym coś fajnego, ale najpierw pójdę do tamtego gościa, bo tam widzę, że jest czerwony jakiś. Come to me. Come to papa. No chodź, ziomeczku, chodź, no chodź, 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 chodź. Zabiję cię tutaj bardzo szybko, bezboleśnie praktycznie, no. Karolku. Come on. Wow, ale się w ogóle dźwięk przestania się palić. Lol. Tego jeszcze nie było. Dobra, Julcia, słuchaj, ty już nie żyjesz. Papatki, dobra. Pięknie, tutaj się udało jak na razie. Bardzo prosto idzie. Nie ma, e, dopóki oni są e, osobno, to wszystko idzie łatwo. No i został ostatni gościu tak naprawdę Matu jakiś tutaj. On nie ma tak naprawdę żadnych szans chyba z tą siłą, która tutaj drzemie w nas.
Bardzo ładna. Myślałem, że on się tam dostał na górę przez chwilę, ale całe szczęście tak nie zrobił. Czego widzę tam gdzieś na dole, to jest w ogóle jeszcze jakiś zielony? Czy mi się wydaje? Nie, to jest nasz. Dobra, to jest nasz. E, czerwoni, czerwoni, czerwoni jest tam. Tam jest siarka czerwoni, więc trzeba tam się wybrać. Zabić tego, kurde, dorwać tego ostatniego fraga. Mam nadzieję, że się to uda. Króliczek mały, słodki, piękny. Nie powiem. Dobra, i teraz zlatujemy tutaj i pytanie, czy go gościu tu będzie. Lewo czy prawo? Którą stronę wybieramy, panowie? Lewo czy prawo? Dobra, prawo. Jolo. Jak jolo, to jolo. Chociaż wątpię, żeby tutaj go było. Chociaż może był, może był. Yy, coś tu kopali. Ale na tym się skończyło niestety. Że coś było, ale więcej nie ma niestety. Dobra, poszukiwanie ma tu część druga. Teraz idziemy w drugą stronę oczywiście. Siema, siema. <laughs> Wiadomo, tak, pięknie. Jak dla mnie naprawdę ta tarcza za dużo tego ekranu jednak zabiera. Za dużo, jest za bardzo kwadratowa, przez to za dużo ekranu zabiera. Nie wiem, czy wy tak też odczuwacie, napiszcie w komentarzu w sumie, jak jest taka możliwość. Okej, staram się to jakoś szybko dostać, żebym tylko nie zginął. Tak w miarę możliwości. I tutaj gościa też nie ma. Czyli gościu albo gdzieś kampi w ogóle na shifcie i nie da się go jakkolwiek tutaj dostać do niego. Albo gdzieś sobie lata. I jednak gdzieś sobie latał. I go się udało zabić, więc ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli się odcinek spodobał, mimo że tylko cztery fragi, to mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał i że wynieśliście z niego jakąś, jakąś, jakiś fan, jakąś zabawę, więc przypominam o możliwości ocenienia filmu i pozostawienia komentarza, więc ja wam jeszcze raz dziękuję za oglądanie, no i trzymajcie się. Nareczka.